E, siemanko widzowie. E, dzisiaj właśnie będę nagrywać e, film e, z Filipem e, na serwerze Wojan M C. E, pewnie się zdziwiliście. Aha, e, zostawcie oczywiście subika. E, Filipa niestety nie słychać, e, no ponieważ e, on nie może teraz gadać, ale e, będę z nim pisać na M S G, więc e, ogólnie, no widzowie, to jest e, nasza działka teraz, przeprowadziłem się do niego. Nazywa się Palpatin. E, i no i ogólnie widzowie to e, tutaj jest farma blazów, tam jest farma bambusów. Filip coś tam kopie, nie wiem co. E, właśnie, ale e, czekajcie, napiszę mu na M S G. M S M S G FIFA Rafa jeden dwa trzy. Co teraz robisz? No dobra, nie wiem. Yy, ale w ogóle widzowie, ta działka jest mega kozacka. Yy. Naprawdę, oczywiście my tego wszystkiego nie budowaliśmy sami, yy, tylko no to jest znalezione, to jest znaleziona budowla. To jest farma jagód. Yy, teraz was widzowie mogę oprowadzić yy, po domu. To jest nasz właśnie domek, to jest napis Mixo. Ale Filip też tu właśnie mieszka, więc wejdę sobie i, i już wam to pokażę. Albo, dobra, zacznijmy od tego. Tutaj jest pierwsze właśnie piętro. No i to jest chyba takie najnudniejsze piętro, chociaż nie do końca, bo tutaj mamy tajną skrytkę właśnie. Tutaj są jakieś itemki.
No a resztę, no to jeszcze, to już idę właśnie wam pokazywać. To jest drugie piętro. E, no, już ciekawsze, tutaj jest mój ender chestik, tutaj jest jakaś skrzynka. Chyba z czego widzę, to jest chyba nawet jadalnia, bo tutaj jest właśnie stół i tak dalej. No dobra, to idziemy. Yy, albo jeszcze wam jedną rzecz mogę pokazać. Tutaj jest balkon i jacuzzi nawet. E, więc tak, dobra. E, to jest e, moje ulubione piętro. Najwyższe to jest sypialnia. Bardzo mi się właśnie podoba, podoba to. E, tutaj są moje szalkery. E, tutaj też właśnie są główki. E, Filip robi tam coś. Nawet mu pomogę w sumie. E, e, dobra. Więc tak. Zbiorę sobie teraz jagody, widzowie. W ogóle ocencie tą działkę, jak wam się podoba. No bo mi bardzo, tak szczerze. I w ogóle właśnie odkryłem mega kozacki biznes. Yy, bo te jagody, no mega dużo się z nich kasy yy, dostaje po sprzedaży. A się je szybko zbiera. Okej. Okay. No dobra, widzowie. W ogóle szczęśliwego nowego roku wam życzę. Okej, już miejsca w ekwipunku nawet nie mam. Dobra, to pochodnie mogę wywalić.
No i zbieram dalej. Już trzy staki zebrałem, widzowie, a jeden stak to jest warty chyba sto dwanaście monet, więc się bardzo opłaca. Dobra, nie ma sensu tego więcej zbierać. W ogóle nie wiem, gdzie jest Filip. A, chyba już się oddalił od działki. Yy, no to dobra, sprzedam sobie to. Okej, widzowie. Mm. Kolejny sto dwanaście. Jeszcze ten stack. I pójdę chyba na R T P. Teraz. No muszę wam, widzowie, przyznać, że mega ciekawe. Chociaż. Ale może rzeczywiście nawet ciekawe. Bo um, raczej ten słup to no tam jest po prostu w sensie niepotrzebny jest. Nic tam nie ma na górze. Dobra, yy, idę. Musisz już nie spojrzeć, zanim się przeteleportujesz, okej. Okay. R T P. No nie no, świetnie, po prostu widzowie. Mistrzostwo, mistrzostwo świata, naprawdę. Y, to okej, popłynę tam. I poszukam czegoś ciekawego. Tutaj widzę, już ktoś był, bo no są bloki dirta postawione. Chyba nawet świeże, bo w ogóle ja nigdy na losowych koordynatach nie spotkałem jakiegoś gracza. Nie wiem dlaczego, ale to może być po prostu dlatego, że no e, mało osób gra na tym serwerze, bo z reguły to tak, no znaczy, może nie, że mało, ale w porównaniu do innych publicznych serwerów, no to trochę mniej. Bo normalnie to gra tak z, z ponad sto, czasami dwieście.
Okej. Okay. Tutaj jest węgiel, wykopię sobie go. O nie, jeszcze jest woda. Dobra. Mm. Ale chyba najbardziej ze wszystkich itemów na tym serwerze to bym chciał e, koronę latania, tylko ona jest warta mega dużo. Kto wystawi koronę na rynek, właśnie o to chodzi. E, Okej. To, e, to jakby wygląda mi na takie trochę jak na jakąś farmę czegoś, na przykład, nie wiem, trzciny albo bambusów, chociaż bardziej jak bambusów, bo trzcina to by większość graczy właśnie robi taką farmę trzciny, że e, jakby jest e, taki, taka linia z piasku, tam jest trzcina, e, taka też właśnie linia pusta odstępu i tam dalej tak. Dobra, tutaj jest jakiś domek chyba, albo nie wiem, jakaś kopalnia może. Tutaj jest, widzę, miedź, tutaj jakiś tunel niewielki. Jest to chyba jest kopalnia. No ciekawe. Tutaj jest nawet jakaś tabliczka. Aha. Świetna tabliczka, naprawdę. Mm. Wpadłem do jakiejś dziury. O dobra, tu to jest wejście. No nic tutaj ciekawego nie ma, lecę dalej gdzieś.
No już ciekawiej, widzowie, można powiedzieć. To jest jakaś skrzynka. No. I tam takie średnie. No bardzo średnie nawet. Ale no zawsze coś. Jest jakaś tabliczka. Budowanie zakaz wstępu. Budowanie zakaz wstępu. Okej, nie wiem, co to jest. No ciekawsze rzeczy, ale i tak słabe. To sobie ewentualnie wezmę, jakbym miał coś budować. Tam jeszcze jest tabliczka. Dom Teamix. Ej, no ciekawy dom, naprawdę. Tam nie mam jak zeskoczyć, bo nie mam wody, a podejrzewam, żebym zginął. No, no nie ma co ryzykować. E. Tutaj chyba ktoś próbował budować jakiś mechanizm, ale mu chyba nie wyszedł. Chociaż nie wiem, nawet nie znam się na mechanizmach. Dobra, przeteleportuję się. No nic, widzowie, za dobrych tutaj e, rzeczy nie ma. E, no to nara, widzowie, jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie subika z dzwonem, e, napiszcie w komentarzu, jak, e, jak podoba wam się moja działka. Nowa, e, nara.